Hej, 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 moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Kamal, a to jest 12. odcinek z naszej serii Zagrajmy w MediEvil. No i lecimy, moi drodzy, na przedostatnią planszę w grze, mianowicie wehikuł czasu. Rozpocznijmy od razu. Tutaj będzie też do zebrania ostatni kielich oraz ostatnia butelka życia. I tutaj muszę przyznać, że jest to chyba jeden z najlepszych poziomów w całej grze. Naprawdę, bo wiecie, zazwyczaj pod koniec każdej gry poziom trochę spada i te levele już nie są takie zarąbiste, jakie były na początku, a w tej produkcji serio. Muszę przyznać, że wehikuł czasu to jest jeden z moich ulubionych etapów w całej grze. No świetny jest ten poziom, ale to jeszcze zobaczycie dlaczego. Dobra, tu na początek oczywiście... Łe, ale oni łatwo padają teraz. Dobra. Tak jak mówiłem... A wiecie co, dajcie mi jedną rzecz sprawdzić. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. 1, 2, 3, 8, dobra. Chciałem się upewnić, czy aby... Kurde, co ty mnie tym okiem bijesz? Tu mamy jeszcze gargulca, pogadajmy. Chciałem się upewnić, czy mam 8 tych, wiecie, buteleczek.
Using a dark magic called science, Zarok has constructed a device based around the mechanical measurement of time. The innards of this chronograph are fiendishly complicated. Keep your eye on the flying timepieces and get ready to reset the hands of the master time clock.
Okej, tu gargulec powiedział, że Zarok za pomocą czarnej magii zwaną nauką <laughs> skonstruował jakieś urządzenie zdolne do manipulowania czasem. I teraz tak, zanim tam pójdziemy, gdzie mi się pokazuje... Kurczę, ja wam szczerze nie do końca pamiętam, gdzie ja powinienem teraz się udać. Może spróbujemy najpierw tutaj, bo tutaj nie ma blokady przejścia. Ale tu już chyba z kolei jest jakaś blokada. Dobra, tędy na razie nie przejdę. Okej, możemy spróbować pójść tutaj, wydaje mi się. W ogóle soundtrack na tym levelu, design sam tego wszystkiego. No ja osobiście uwielbiam ten level, naprawdę. O, czekajcie, bo nie widzę, że mnie wskazówki biją. Tak, biją wskazówki, to jest MediEvil właśnie. <laughs> Okej, jesteśmy od tej strony, zaraz tamten pewnie gestapowiec mnie zaatakuje.
Kurde, oni dużo obrażeń skubani zadają, muszę o tym pamiętać. Dobrze, i mamy kolejną runę. Te oczko jeszcze zabijemy na szybko. Dobrze, i w tym momencie tak. Czy opłacało mi się tym skakać do góry? Nie pamiętam, co ja ewentualnie znajdę tutaj. Ale nie, tu mi się zbytnio nie opłacało. My będziemy musieli za chwilkę wskoczyć tutaj na górę. Tylko ja zobaczę sobie, jaka tu jest godzina. Czekajcie. 6:05, tak? Dobra. 6:05, to lecimy. No i właśnie cały level polega na tym, że będziemy musieli momentami sobie ustawiać właśnie godzinę odpowiednią. Dobra, tylko teraz czekajcie, żeby za wiele tu nie skoczyć. Okej. I teraz jeszcze trzeba lecieć naokoło, niestety. Dobra, i w tym momencie powinniśmy mieć otwarte tam przejście na dole, dokładnie. A, bo tutaj jest ta buteleczka życia. To troszkę lipa. A właśnie, koniecznie przed ostatnią planszą w grze muszę sobie podleczyć wszystkie butelki, bo wiecie co, przypomniało mi się, że chyba jednak w jedynce, zresztą pisaliście mi to też w komentarzach z tego co pamiętam, że chyba w MediEvil 1 fontanny się odnawiają na poziomach, to w MediEvil 2 fontanny się nie odnawiają, to mi się akurat pomyliło i faktycznie chyba tak jest, że w jedynce odnawiają się, ale w dwójce z kolei się nie odnawiają. Pisaliście mi też w ogóle, że MediEvil 2, o czym akurat totalnie nie wiedziałem, jest dostępne na przeglądarce, że można je sobie normalnie odpalić. Ale się tłukło na tym korytarzu dzisiaj. A tak, właśnie coś u mnie... Kurde, miała pójść szarża. A, tu jeszcze muszę ustawić godzinę, serio? Dobra, 1:35, okej. 1:35, dobra, lecimy. Dobra. Wejdź mi tu Dan na guzik. Okej. Dobra, i 35 teraz. Kurde, czasami się boję wchodzić na te guziki, bo trochę ciężko mi jest momentami wyczuć to sterowanie. Dobra. I możemy spadować. Powinno być teraz otwarte. Dokładnie. No dobra, i gdzie my teraz powinniśmy ruszać w zasadzie? Tędy chyba. Ej, halo! Jak ta winda działa? Dobra, i tu potrzebujemy, widzę, runy chaosu, której niestety nie posiadam w tym momencie. Zobaczmy jeszcze książkę. Okej. Tutaj jest za tą bramą chowany jakiś wehikuł, który Zarok nazywa pociągiem. No dobra. Droga za tą bramą prowadzi najprawdopodobniej do leża Zaroka. Jednakże droga jest zablokowana przez bramę kontrolowaną przez różne jakieś tam stacje. Okej. Aha, no dobra, rozumiem, rozumiem.
Musimy sobie po prostu odblokować, otworzyć. Bo tak jakby do leża Zaroka dzieli... O, shit, wow. Tu trochę dorobiłem. Ta winda działa, czy nie działa? Co jest? Znowu spadłem? Kurde. Ej, no co się z tą windą dzieje, halo? No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dobra, piękny unik. Czekajcie, teraz jeszcze jedna rzecz. Ja sobie zerknę, czy po drugiej stronie czegoś nie ma. No chyba też jest jakieś przejście. Ale dobra, na razie może ruszajmy tędy. Dobra, ładnie, bez oberwania. Na tym levelu trzeba przyznać, że czasami faktycznie idzie trochę łatwo spaść. Daniel, możesz uderzyć? Tą kulkę? Znaczy kulkę, to oczko. Dobrze, i tu mamy runę chaosu. Więc ja tak obrywam, god damn it. No trochę średnio mi idzie, ale dobra. To się... Wow, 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 kurde. Nie, czekajcie, stąd przylazłem. Tu mnie chyba jeszcze nie było, dobrze mówię? Dan, ty biegniesz czy nie? Ja nie wiem. Co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie? Dobra, tu musimy koniecznie iść. Wskakujemy jak Mario. Bo tutaj, moi drodzy, odblokujemy sobie ostatnią butelkę życia w grze, więc to trzeba zrobić. Tylko ja się jeszcze porozglądam tutaj troszeczkę. Znaczy tak. Moment, bo możemy tutaj to zrobić. No właśnie, a, tu musieliśmy nawet przejść, bo tu jest runa, dobra. A, dobra. Okej, chyba nie zdążyłem. Nie wiem, jak to działa. Dobra. Okej, teraz nam się odblokuje kielich. Ale kielicha oczywiście w tym momencie jeszcze nie zbiorę. I teraz też powinna nam się właśnie runa ziemi odblokować. Tam w ogóle jest hajsiwo na górze, jak ja tam mam wskoczyć ewentualnie. Znaczy pieniądze nie są nam aż tak potrzebne, ponieważ ja wszystkie zasoby posiadam. Tędy chyba musiałbym skoczyć. O cholera, czy ja za 20 złociszy chcę tak ryzykować? Chyba niekoniecznie. Dobrze. Skakujemy z powrotem do rury. I teraz będzie trzeba troszeczkę zawinąć stąd. Wow, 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 wow. Było trochę ryzykowne, przyznaję. Teraz tak, bo kurde, jak ja obrywam normalnie dzisiaj, tylko wiecie co, chciałbym się jeszcze cofnąć teraz po tą butlę z życiem. Żeby już zebrać sobie wszystkie. O, bo widzicie, właśnie ona się tam odblokowała, także ruszajmy. Tylko chyba będę musiał po raz kolejny godzinę ustawić, dokładnie. Mamy teraz 6:05, a to jest ta sama godzina, dobra. Myślałem, że te godziny się zmieniają, ale widzę, że nie.
Dobra, bounce'uj, bounce'uj, okej. Dobrze, 6:05, okej. Dobra, cyk. I lecimy do piąteczki. No i dobra, moi drodzy, więc tak naprawdę można powiedzieć, że let's play na 100%, bo w tym momencie mam tak naprawdę wszystkie znajdźki. Kielich jeszcze oczywiście sobie później zbierzemy. Tu chyba jeszcze będę musiał godzinę ustawić, bez kitu. Jaka to była godzina? To była pierwsza 35? Dobrze pamiętam? Tak coś mi się kojarzy, że taka to była godzina. Dobra, ale uwielbiam ten level, naprawdę jest tak fajnie zaprojektowany. W ogóle MediEvil samo w sobie jest tak naprawdę szkołą dla twórców gier, jak projektować poziomy, serio. A, dobrze pamiętałem godzinę. Dobrze, jeszcze mózg funkcjonuje. Jeszcze jestem w stanie coś zapamiętać. No i dobra, to teraz używamy runy chaosu. Pierniczamy się tutaj. I teraz tak, żeby nie dorobić, bo tutaj łatwo zbyt szybko skończyć poziom. Dobra, i teraz tak, ja mogę się przedostać tutaj. Tu jest właśnie koniec poziomu. A ja potrzebuję jeszcze, dobra, jak ten pociąg jest obrócony? Ja ciebie muszę, kochaniutki, tak chyba obrócić teraz. O kurde, moment. No to obracanie na tej gałce to też jest... Dobra. I teraz wskakujemy na pociąg, tylko że... Dobra, ciuch, ciuch, jedziemy. No i to mi się podoba. Muszę przyznać, że tutaj twórcy odlecieli w ogóle z designem wszystkiego. Ten pociąg świetnie się prezentuje. Dobra, czekajcie, bo gestapowcy nas biją. Wyjaśnijmy ich szybko. Dobra, tam dalej nie pojedziemy. O kurde, moment. Dobra. Okej, łatwo z wami. Kurde. Jeszcze spadnąłem, a potrzebujemy jeszcze runy. Dobrze, i tu jeszcze możemy z tym gamoniem pogadać. No witam cię serdecznie. Czy ty mi coś możesz zaoferować? Tarczy nie muszę naprawiać. Bełty mam, to mam, to mam. To też mam. No w zasadzie wszystko mam. Dobra, więc możemy zawijać stąd. Tutaj chyba wszystko zebrane. Ważniejsze, żeby kielich zebrać. Bo z tego co pamiętam, ostatni kielich da nam fiolki z życiem. Więc możliwe, że nie będę musiał nawet wracać się na te poprzednie etapy, żeby sobie życie regenerować. To by było w sumie spoko. A dlatego też właśnie zaznaczę od razu, że nieważne ile ten odcinek by potrwał, to i tak przejdziemy sobie dzisiaj tylko jeden etap, bo leżę Zaroka... O kurde. Bo ostatni etap w grze chcę sobie zostawić po prostu na ostatni odcinek.
Co oni tam respawnują, skubani? Nie chcę tego mieszać po prostu. Więc mówię, nawet jeśli ten odcinek miałby zająć, nie wiem, 15 minut, to i tak go zakończę. Bo nie chcę właśnie... Co wy cholera, jeszcze? Jeszcze nie masz dość mojego magicznego miecza? To właśnie i tak go zakończę nawet po tych 15 minutach, bo nie chcę po prostu mieszać. I chciałbym, no nie chcę łączyć tych plansz. Po prostu chciałbym w ostatnim odcinku przejść tylko ostatni etap. Potem też trochę się jeszcze będzie działo oczywiście po zakończeniu, wiadomo, napisy, moja recenzja i tak dalej. Więc nie chcę, żeby ten odcinek trwał godzinę. No dobrze, to co, jesteśmy tutaj na miejscu. Jeszcze trochę dojeżdżamy. Co ty już do mnie strzelasz, chłopie, na respie chcesz mnie zabijać? O, fontanna z życiem, nice. Dobra, można zebrać już kielich. Dobrze, ale jeszcze ich tu pójdziemy powybijać wszystkich. Dobra, więc będzie trzeba jeszcze się właśnie po kielich wrócić. O właśnie, i tymi dwoma wajchami otwieramy sobie bramy. No i przez tamtą bramę właśnie dostaniemy się do leża z Zaroka, czyli do ostatniego etapu w grze. No niestety, moi drodzy, MediEvil jest króciutkie, ale to mówiłem o tym na początku Let's Playa, że gra nam zajmie około 13 odcinków. I nawet się nie pomyliłem, idealnie się z ilością odcinków wstrzeliłem, bo właśnie skończymy serię na tym 13 odcinku. Ja pierdzielę. No to dorobiłem teraz. <laughs> Kurde, za bardzo się rozpędziłem. To była głupota z mojej strony. Za szybko pobiegłem. Dobra. Ale to wiecie, o co chodzi. Ja tą grę już mogę tak naprawdę mogę poradnik do tej gry nagrać i ja ją przechodzę po prostu w takim tempie ekspresowym. Bo myślę mimo wszystko, że jeśli ktoś by przechodził grę po raz pierwszy, to zajęłoby mu to trochę więcej czasu. Z racji tego, że w różnych etapach trzeba też pobłądzić, poszukać tych smoczych klejnotów, na przykład przyzwać wiedźmę. Chociaż trzeba przyznać, że okej, czyli jedna fontanna ładuje dwie butelki. Okej, tego nigdy nie wiedziałem też. Dobra. Bo trzeba przyznać, że w tej grze właśnie, jeśli ktoś ją przechodzi po raz pierwszy i nie zna jej, to trzeba trochę naprawdę pobłądzić, poszukać przedmiotów. I to przejście gry może zająć faktycznie trochę dłużej. No ale jeśli ktoś zna tą grę tak jak ja, no to naprawdę tutaj nie ma co w ogóle się zastanawiać, tylko speedrun wręcz można robić. Swoją drogą speedruny z Łe, nie, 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 nie. Bym to robił. Speedruny z MediEvil by były ciekawe swoją drogą. Dobra, idziemy. Wracamy się jeszcze właśnie po kielich, tylko teraz nie spadnij, bo się zirytuję. Dobra, bo trochę zdrowia by się nam przydało, nie powiem, że nie. A gdzie był kielich w zasadzie? Ej, bez kitu, gdzie był kielich? Oh shit. Nie, to była butelka.
Wait a minute. Kielich był tutaj? Nie. Kurde, gdzie był kielich? Zapomniałem. Czekajcie, czekajcie, muszę trochę pobounsować sobie na mózgu. <laughs> Dobra, to też brzmi abstrakcyjnie co najmniej. Bounsowanie na mózgu. Tu był chyba... Nie, to nie, przecież tu nie ma... Nie, no tu był chyba kielich gdzieś. Ja pierniczę, zapomniałem, gdzie był kielich. Moment. Dobra, już chyba wiem. Musimy iść tutaj. Tutaj. Haha, zablokowałem. O, i teraz tutaj. Musimy przez rurę... Nie, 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 nie! To nie było tu! Oh no fucking way, gdzie to było? Ja pierdzielę, że spadłem, pozdrawiam. Za szybko. Ej, nie pamiętam, gdzie był kielich autentycznie, nie? No gdzie był ten cholerny kielich? Dobra, chyba wiem gdzie. Czekajcie, bo to było kilka dróg. Kurde, ile tych ostrzy jeszcze? Ja powinienem iść tutaj. Dobra. No ej, no przecież ruszyłem szarżą, czemu dostałem obrażenia? Dobra, i kielich był tutaj, okej. Ja pierdzielę, ale bym dorobił teraz. Jakbym tego kielicha nie znalazł. <laughs> Dobra, możemy zawijać, moi drodzy. Hala Herosów czekam. Dobrze, a w sumie tu sobie zeskoczę, będzie szybciej. No, to bym zeskoczył. Prosto w przepaść. Ale na szczęście tylko prawie. No biegnij, Daniel. Proszę cię. Dobrze, i my teraz ruszamy. Ja pierdzielę, nie, ja mam po prostu jakiegoś pecha do tej planszy. <laughs> Naprawdę, ciągle tu obrywam od czegoś. Dobrze, i teraz gdzie ja muszę ustawić ciopąg nasz? Tutaj, dobrze. Tylko nie widzę, jak on jest do końca obrócony, kamera zbytnio nie pomaga. Dobra, chyba raz 90 stopni wystarczy. Dobra, nie, nie, Dan, nie spadnij. Nie, cholera. Moment. Tak, tu masz stać. I to jest tutaj, dobra, mamy to. Okej, siup. Dobra, kielich wziąłem, wszystko wziąłem, możemy zawijać bagietsona. No i mamy grę na 100%, moi drodzy. Bo z etapu leżę Zaroka nie ma już żadnego kielicha. Więc będzie gra na stówę. Jestem bardzo zadowolony. No ale tak jak mówię, no nie będziemy w tym odcinku przechodzić ostatniego etapu. Chciałbym to po prostu podzielić jakoś sensownie. Nie chcę też, żeby te odcinki trwały po jakieś, nie wiem, godzinę czy coś takiego. Oho.
You prove us all wrong. Maybe it is destined to be a hero. Maybe it can defeat Zarok. The people of Gallowmere may never know of your past mistakes, and you will indeed be remembered as the people's hero.
Your time in exile is over. Welcome to your new home, Sir Daniel Fortesque.
No i proszę bardzo, Gargulec nam powiedział, że może jednak jesteś w stanie być bohaterem, możesz pokonać Zaroka. I witaj w domu, Daniel Fortesque. I to oznacza, że tam, tam, tak, nasz posąg stał się w tym momencie namacalny. Proszę bardzo. Muszę przyznać, że Dan najfajniej wygląda ze srebrną tarczą. To złoto jakoś nie pasuje do niego. Dobra, pogadajmy z babką i w sumie wiem, co jeszcze możemy w tym odcinku zrobić.
Daniel, thank goodness you're still safe. I have a gift I can give to you, but sadly I can't say how useful you will find it.
Okej, ona może coś nam dać, ale nie ma pojęcia, jak bardzo to przydatne dla nas będzie. No właśnie, tak kojarzyłem i bardzo dobrze. Okej, ale jak widzicie, niestety mam zapełnione połowy butelek tylko, więc w tym momencie, zważając na to, że nie chcę teraz właśnie udawać się do leża Zaroka i kończyć gry, bo wierzcie mi, że na ostatni etap naprawdę potrzebny jest pełny pasek zdrowia z racji pewnej mechaniki, jaka tam jest zastosowana. Już nawet pomijając to, że oczywiście no, będziemy się bić, tak? No więc możemy trochę oberwać, ale już pomijając to, to pełne zdrowie jest bardzo przydatne podczas ostatniego etapu. Dobra, ja sobie tu zapiszę. I wiecie co? Możemy w tym odcinku właśnie sprawdzić, czy te fontanny się odnawiają, więc pójdziemy sobie na cmentarz, na pierwszy etap całkowicie. I dobra, tak, tu mamy leże Zaroka, tam się udamy w odcinku następnym. A teraz właśnie chciałbym się wrócić do takiego absolutnie pierwszego, pierwszego etapu, czyli właśnie na ten cmentarz i zobaczyć, czy faktycznie te fontanny się odnawiają, czy nie, bo ja nie pamiętam, ale pisaliście mi właśnie w komentarzach, że odnawiają się, więc no zobaczymy. W sumie chyba tak, no bo ja też pamiętam, że... Dobra, nie kryptodana, bez przesady. Cmentarz, dobra. Bo ja pamiętam, że chyba właśnie leczyłem sobie też zdrowie. No zobaczymy, przejdziemy sobie jeszcze raz cmentarz w tym odcinku i zobaczymy, czy faktycznie te fontanny się odnawiają, czy nie. Teraz ten etap to wiecie, nawet nie będę tu nic zbierał, ani nic takiego, po prostu pójdę do fontanny od razu i tyle. Zakupów też nie zamierzam robić, bo... No proszę bardzo, te zombiaki to padają teraz za jedno uderzenie, więc... Nawet też nie ma sensu się bić z nimi za bardzo. Kurde, jak ja tyle obrywam od tych zombie, nie wiem. No i chwila prawdy, tak, odnawiają się, więc proszę bardzo, ja się pomyliłem w takim razie. W takim razie dzięki za podpowiedź, bo właśnie mi się osobiście wydawało, że fontanny się nie odnawiają, a to jest tak, że w MediEvil 2 fontanny się nie odnawiają. Chociaż trzeba też przyznać, że MediEvil 2 dla mnie osobiście było prostszą grą. Dobra, czy ja mogę się stąd po prostu zawinąć, czy muszę zbierać runy? Nie, no serio muszę runy zbierać? Oh man. No dobra. To w takim razie...
A gdzie jest runa w zasadzie? A jeszcze się okaże, że nie przejdę cmentarza. <laughs> Ale bez kitu, runa była tu w tym miejscu. A nie, jednak była tutaj. Dobra, sorry, mój błąd. Okej, to zawijamy. Dobrze, to przejdziemy sobie, moi drodzy, w takim razie jeszcze w tym odcinku dwa razy cmentarz, żeby mieć życie nabite na pełnej i już w odcinku następnym zakończymy sobie właśnie grę. Dobra, czyli fontanny się odnawiają, to też w sumie spoko. Ja sądziłem właśnie, że... Przynajmniej z tego, co ja pamiętałem, to że właśnie się fontanny nie odnawiały. No ale się pomyliłem, okej. Tu nie musimy iść, my musimy iść teraz. Kielich nam jest niepotrzebny, zresztą zwróćcie uwagę, że kielicha już teraz i tak nie ma do zebrania. My musimy iść tędy. Kurde, czemu ja tej kamery nie mogę obracać? Z tą kamerą naprawdę problem jest. Dobra, poczekajcie. Czy ja w ogóle? Tak, tędy, tędy, okej. I tu była właśnie jeszcze druga fontanna. Dobra, już nie bijmy się jakoś specjalnie z tymi zombiakami. O właśnie, to była druga fontanna z życiem, więc sobie z niej skorzystajmy. Ale pełnego HP chyba nie będę mieć. Niestety nie, będzie trzeba przejść ten cmentarz jeszcze raz. Bo tak jak mówię, zależy mi na tym, żeby w następnym poziomie właśnie w leżu Zaroka mieć dosłownie pełne życie. Nie chcę wnikać dlaczego, no już jakby pomijając same systemy walki, tak, no rzeczywiście tam stoczymy pojedynek. Ale mimo wszystko chcę mieć dosłownie pełne życie. Tak więc pójdziemy sobie jeszcze raz na ten cmentarz i na tym sobie będziemy odcinek kończyć. Dobra, dawaj mi ten cmentarz, replay the graveyard. Tak, dawaj. No, przelecimy tu szybko jeszcze i to będzie na tyle. Dobra, no i przy okazji potwierdziliśmy właśnie, że fontanny się odnawiają, bo mówię, ja myślałem, że się nie odnawiają i że to by było za proste i w ogóle. A jednak. Dobra, tylko uważajmy teraz, żeby żaden zombiak mnie nie uderzył. Dobra, przeszarżujmy to szybko. Stajmy sobie w fontannie. Dobra, jakiś gamoń będzie mnie bić. No nie, no musiał mnie dziabnąć zombiak, nie? Ale wiecie co, podoba mi się strasznie też to w tej grze, jak bardzo widać progres postaci. Bo zwróćcie uwagę, że tak naprawdę na samym początku byliśmy totalnym leszczem. Mieliśmy problem z takimi zombiakami, a zobaczcie teraz, co my sobie z nich robimy. Siekę totalną, jak tylko chcemy. I to mi się też bardzo zawsze w MediEvil podobało.
Że właśnie było czuć ten progres postaci i gra nas faktycznie mocno wynagradzała, jeśli decydowaliśmy się wszystko zbierać. To mi się naprawdę podoba, że wiecie, to nie jest tak jak we współczesnych grach, że zbieramy po mapie rzeczy tylko po to, żeby coś odhaczyć i tyle. I to w zasadzie za wiele korzyści nam nie daje. I twórcy żerują na tych procesach gamifikacyjnych, że my koniecznie wszystko chcemy na 100%. Tylko tutaj właśnie totalnie to tak nie działa i to mi się mega O, nie spadnijmy do wody. I to mi się właśnie mega podoba. Że tutaj ta eksploracja, błądzenie, poszukiwanie tych kielichów naprawdę to daje nie tyle, że satysfakcję, co właśnie korzyści wszelkiego rodzaju. Mamy lepsze bronie, tarcze i faktycznie czuć postęp tej postaci. To mi się naprawdę też mega zawsze w MediEvil podobało. Bo mówię, no we współczesnych produkcjach to bardziej działa tak niestety, że tak naprawdę zbieramy dla samego zbieractwa rzeczy, a nie tyle, że one nam coś dają. No dobra, moi drodzy. Także cóż, tutaj mamy leże Zaroka. Ja sobie zapiszę jeszcze raz gierkę. Bo czemu by nie? No dawaj, dawaj, odczytuj się. A okej. No i widzę, że przejście gry nam zajmie około 6 godzin, więc no nam wyszło 13 odcinków, tak, więc 6,5 godziny. No dobra, ale słuchajcie, to będziemy sobie kończyć. W następnym odcinku udamy się już właśnie do Leża Zaroka, do ostatniego etapu w tej grze. No i cóż, mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i zobaczymy się jutro w ostatnim już niestety odcinku z MediEvil. Na razie.